Dzisiaj w kolejnym już odcinku, który realizuję podczas tej epidemii, będę rozmawiał z moim gościem o tak naprawdę kwestii chyba najistotniejszej w całym tym, w całym tym kryzysie, który nas dotknął. Otóż kwestii związanej z karierą zawodową, z pracą. Skutki tej, tej epidemii już widzimy, pewnie w długim terminie one będą dużo bardziej dotkliwe dla naszej gospodarki, ale przede wszystkim chodzi o to, że ludzie mają prawdopodobnie już problem z pracą, bo stracili pracę, potencjalnie mogą stracić tą pracę lub codziennie zastanawiają się, jak będą kolejne miesiące wyglądać. I dlatego właśnie postanowiłem zaprosić dzisiaj do studia gościa, który opowie o tym, jak można przygotować sobie dodatkowe scenariusze rozwoju kariery zawodowej i dlaczego właśnie ten czas, kiedy siedzimy w domu, mamy troszkę więcej czasu, może być bardzo dobrym momentem na zmianę zawodową. Jest ze mną Piotr Mazur, wiceprezes Software Development Academy, Akademii Programowania, która już jest całej w Europie, ale siedziba w Gdyni. Dzień dobry, Piotrze.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Witam cię serdecznie. Dziękujemy, że jesteś z nami, że znalazłeś czas. No ale epidemia epidemią, a, a życie się toczy. Ludzie prawdopodobnie zastanawiają się, co dalej z ich życiem, z ich pracą, z, z przedsiębiorczością, czy z, przedsie, z przedsiębiorstwami, w których pracują przede wszystkim. No i tutaj pytanie do ciebie. Jak wy do tego podchodzicie, bo od, od wielu lat, kiedy, od kiedy istniejecie na rynku, walczycie z problemem pewnej luki kompetencyjnej na rynku, to jakbyś mógł powiedzieć teraz więcej, na czym to polega i dlaczego teraz też jest dobry czas na to, żeby te kompetencje rozwijać.
Tak, my jako Akademia Programowania rzeczywiście od kilku lat staramy się wspierać nie tylko przedsiębiorców, ale również osoby, które chciałyby wejść do branży I T, w tym aby nabyć kompetencje, które są pracodawcom potrzebne i aby rozpocząć właśnie karierę w branży nowych technologii. Branży, która jak dzisiejszy kryzys pokazuje, w pewien sposób jest bardziej odporna na wyzwania takie jak chociażby koronawirus, jak różne epidemie, ponieważ branża ta jest przyzwyczajona do pracy zdalnej. To, co nas wszystkich dotyka, to, co, to, co dotknęło wiele przedsiębiorstw w całej Polsce, w całej Europie, właściwie na całym świecie, to potrzeba szybkiego przeniesienia się do środowiska zdalnego, co nie jest oczywiste bardzo często. Firmy z branży nowych technologii są do tego przyzwyczajone bardzo często, wręcz jest to pewną regułą, że w środowisku nowych technologii można pracować zdalnie. My jako Akademia Programowania oczywiście również musieliśmy się do tej nowej rzeczywistości zaadoptować. Kursy, które do tej pory prowadziliśmy w sposób stacjonarny, w salach szkoleniowych, tak jak typowe szkoły, zostały przeniesione do środowiska zdalnego i dzisiaj nasi kursanci, kilka tysięcy osób w całej Europie jest w stanie korzystać z lekcji na żywo, z trenerem w wirtualnej klasie każdego dnia. Także możemy powiedzieć, że rzeczywiście musieliśmy przyzwyczaić się do tego, że jakaś nowa rzeczywistość nas została, natomiast równocześnie idąc z duchem branży I T, którą reprezentujemy w jakiś sposób, Również szybko przeszliśmy do tej, do tego nauczania zdalnego i dzisiaj pomagamy naszym kursantom przejść do, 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 przez, przez tą ścieżkę nauczania w sposób zdalny i zdobyć nowe, nowe, nowe kompetencje.
No właśnie, teraz skupmy się troszkę, troszkę bardziej, przeznaczmy chwilę na to, żeby powiedzieć sobie, co to są te nowe kompetencje, bo tak naprawdę ta wszechobecna digitalizacja, cyfryzacja, która miała już miejsce w dużym stopniu w naszym kraju przed wybuchem tej epidemii, przed tym, zanim wszyscy musieliśmy zostać w domach, no ona była widoczna i ona coraz bardziej wchodziła do biznesu w różnych, w różnych branżach, w różnych sektorach. Powiedz, jak bardzo, po pierwsze, ta cyfryzacja, czy te procesy mogą przyspieszyć, czy mogą nabrać dynamiki po tym, jak epidemia się zakończy i prawdopodobnie firmy w różnych branżach będą musiały szukać nowych rozwiązań, żeby przywrócić sobie rentowność. No i jaka w tym samym rodzi się szansa dla ludzi, którzy na przykład obawiają się teraz o swój przyszły los zawodowy lub zastanawiają się, co mogliby robić, kiedy ta rzeczywistość w innym już kształcie, czyli wychodzenie na zewnątrz i funkcjonowanie w normalny sposób, powróci.
Na pewno w wielu artykułach możemy przeczytać, że ten kryzys niesie ze sobą konsekwencje takie, że świat, do którego wrócimy, będzie już troszeczkę innym światem niż ten, który znaliśmy przed kryzysem. Ja myślę, że ten kryzys, jakim jest koronawirus, to co, to co dzieje się obecnie z gospodarką, również wymusza na nas, przedsiębiorcach, podejmowanie pewnych decyzji strategicznych, pewnych kroków, które do tej pory być może były opóźniane, być może były zwane na dłuższy okres, ale związane były z nieuniknioną digitalizacją, tak jak, tak jak wspomniałeś. Bardzo mocno wierzę, że tak naprawdę my wyjdziemy wszyscy jako gospodarka, jako cały świat z tego kryzysu dużo mocniejsi. Wyjdziemy dużo mocniejsi, ponieważ wiele usług zostanie przeniesionych do właśnie środowiska wirtualnego, do środowiska zdalnego, a to niesie oso- oczywiście ze sobą konsekwencje w postaci tego, że choć dzisiaj na świecie jest ogólny trend tego, że ludzie tracą pracę, to w branży I T, w firmach, które zajmują się tego typu rozwiązaniami, ludzie zaczną zyskiwać pracę zaraz po kryzysie. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak się będzie działo? Przede wszystkim dlatego, że e, oczywiście ktoś musi te rozwiązania technologiczne wytwarzać, ktoś musi odpowiadać za to, żeby te rozwiązania technologiczne działały w odpowiedni sposób. No i za to wszyscy, wszystko odpowiedzialni będą właśnie specjaliści I T. Prosty przykład. E, do tej pory oczywiście w naszym kraju popularne były zakupy drogą elektroniczną, natomiast wydaje się, że ten kryzys jeszcze bardziej umocnił właśnie wszystkie marketplace'y, wszystkie, wszystkie sklepy działające w obszarze e-commerce i uświadomił nam wszystkim, że tak naprawdę niezależnie od tego, czy możemy wyjść na zewnątrz, czy nie możemy wyjść na zewnątrz, jesteśmy w stanie korzystać choć po części z rozwiązań, które do tej pory były dla nas również dostępne. Dlatego ja jestem głęboko przekonany, że wiele usług będzie, a przynajmniej z tych usług, które do tej pory nie były dostępne w sektorze, w sektorze I T, które nie były dostępne zdalnie, będą właśnie przenoszone w tym kierunku, a digitalizacja będzie postępowała. Co więcej, w wielu amerykańskich mediach pisze się o tym, że tak naprawdę kryzys ten jest też wyjątkową szansą na przekona-, na wykonanie kolejnego przeskoku technologicznego, bo kiedy, jak nie teraz, powstają rozwiązania, które rzeczywiście mogą mieć gigantyczny wpływ na nasze codzienne życie. Kiedy jesteśmy przyparci do muru, kiedy musimy szukać kreatywnych rozwiązań, wówczas, jak uczy nas historia, powstawały najciekawsze rozwiązania, najlepsze rozwiązania, rozwiązania, które często wiązały się z pewnym bardzo istotnym przeskokiem właśnie technologicznym.
Piotr, powiedziałeś, że tych ludzi może być nawet więcej potrzeba po tym kryzysie. Mówię o ludziach, którzy będą pracować w branży, szeroko nazwijmy ją I C T, tak? Czyli tych technologii technologicznych, komunikacyjnych, czyli że popyt na takich specjalistów może być większy niż przed epidemią. Czy są jakieś obszary, branże, w których rzeczywiście może być potrzeba tych specjalistów jeszcze więcej niż, niż do tej pory? I jak twoim zdaniem tą lukę kompetencyjną my jako państwo, czy, czy też rynek, rynek prywatny będzie w stanie zapełnić? No bo sprawdziłem sobie dane, z tego co można teraz wyczytać, w Polsce brakuje około pięćdziesięciu tysięcy specjalistów z sektora I T, a Komisja Europejska szacuje, że w tym i w przyszłym roku na terenie całej Unii Europejskiej to może być nawet milion, milion wakatów takich do, do, do wypełnienia. Czy, czy to oznacza rzeczywistą szansę, bo działacie w całej Europie, czyli macie też pogląd na inne rynki, czy to może oznaczać rzeczywistą szansę dla ludzi, którzy, nie wiem, są świeżymi absolwentami lub zastanawiają się, co dalej z ich, z ich ścieżką zawodową, na to, żeby po epidemii mocno i solidnie zająć się czymś innym, co tak naprawdę ma największą przyszłość w tym momencie i z pewnością tych ludzi będzie potrzeba. No i przede wszystkim jak to zrobić?
Ja myślę, że tak. Myślę, że tak przede wszystkim dlatego, że tak jak wspomniałem na początku mojej wypowiedzi, branża I T w przeciwieństwie chociażby do sektora produkcji jest niezależna od wydarzeń, które dzieją się powiedzmy na zewnątrz w świecie, w świecie rzeczywistym. Oznacza, że w sytuacji, w której zostaną zamknięte fabryki, de facto branża I T jako swego rodzaju producent może funkcjonować. Może funkcjonować, ponieważ robi to w stu procentach zdalnie. I kiedy pewne procesy, które są realizowane dotychczas w sposób manualny, zostają zatrzymane, naturalnie firmy, które to realizowały, poszukują możliwości automatyzacji. Kiedy myślę o automatyzacji, nat-, naturalnie na myśl przychodzi branża I T, która tego typu rozwiązania automatyzacji, automatyzujące tworzy. Także specjaliści, którzy, którzy już w tej chwili na, na rynku są, na pewno nie mogą narzekać na to, że zmniejsza się liczba ofert pracy, czy ich pozycje są zagrożone. Oczywiście część przedsiębiorstw, które funkcjonowała w takiej rzeczywistości, w której realizowała usługi na rzecz podmiotów, w których branże dzisiaj zostały zatrzymane, być może w jakiś sposób te zmiany odczuwa. Natomiast to, co jest pewne, to to, że w zdecydowanej większości branża I T jest bardzo stabilna. Branża I T, jak pokazują również ilości ofert pracy, które są publikowane, nadal poszukuje pracowników, zwiększa zatrudnienie w wielu przedsiębiorstwach, co wskazuje jednoznacznie na to, że sektor ten, być może podatny nieco na kryzys, nadal jest stabilny i nadal oferuje bardzo atrakcyjne wynagrodzenie. Tak jak, tak jak słusznie zostały tutaj przytoczone dane, już przed samym kryzysem w całej Europie mierzyliśmy się z ogromnym wyzwaniem w postaci braku pracowników, z, z ogromnym wyzwaniem w postaci luki kompetencyjnej. My oczywiście funkcjonując na co dzień w Polsce widzimy te wyzwania, które stoją przed naszym krajem, ale należy wspomnieć o tym, że branża I T jest ponadnarodowa. Branża I T tak samo dotyczy Polski, jak i Indii, Stanów Zjednoczonych i każdego innego rynku. I jestem przekonany, że ten kryzys i ten brak pracowników będzie się tylko pogłębiał w tym kontekście i osoby, które będą chciały wejść do tej branży, będą stały przed wyjątkową szansą, ponieważ można powiedzieć, że świat, do którego wchodzimy, w którym za chwilę się będziemy musieli odnaleźć, staje się nowym światem. Światem bardzo mocno opartym o digitalizację, bardzo mocno opartym o branżę I T, która wytwarza rozwiązania, które już rewolucjonizują nasze życie, a które będą miały jeszcze większy wpływ na to na co dzień. I podobnie jak banki, które do tej pory oferowały chociażby placówki, placówki fizyczne, być może za chwilę nie będzie takiej potrzeby, to podobnie część procesów produkcyjnych zostanie zautomatyzowana. I tak jak wspomniałem, aby zrobić to, potrzebujemy specjalistów, potrzebujemy programistów, a teraz też jest wyjątkowy czas na to, aby ten kryzys wykorzystać właśnie w celu zdobycia nowych kompetencji. To, co my obserwujemy, to na pewno zwiększone zainteresowanie na, na, na wszystkich rynkach europejskich właśnie wykorzystaniem tego czasu jako czasem, jako czasu na nabycie nowych kompetencji, kompetencji, dzięki którym zaraz po kryzysie mogę wejść do branży, która umożliwi mi stabilne zatrudnienie, dobre wynagrodzenie, ale przede wszystkim wysokie perspektywy rozwoju.
No właśnie i płynnie przejdźmy teraz do, do, do kolejnej rzeczy, o którą chciałem Cię zapytać i która prawdopodobnie z, z praktycznego punktu widzenia jest najbardziej interesująca też dla widzów. Otóż ile czasu i pieniędzy trzeba poświęcić, żeby nabyć takie kompetencje? No w jakimś stopniu minimalnym zakładam, no bo jeśli jestem początkujący, no to, no to zaczynam od zera, a i też będę potem się starał o, o pewnie jakąś juniorską posadę. Powiedz, jak taki proces wygląda zazwyczaj? Ile to średnio trwa, ile to średnio kosztuje, jakie są możliwości w Polsce, no i gdzie szukać na ten temat informacji?
Oczywiście. Standardowy kurs, kurs, który akurat my oferujemy w naszej akademii, to jest kurs siedmio-ośmiomiesięczny, w trakcie którego można zdobyć rzeczywiście kwalifikacje umożliwiające rozpoczęcie pracy w branży I T i swobodne przejście przez rozmowę rekrutacyjną, która jest prowadzona zazwyczaj dwuetapowo, to znaczy poprzez zweryfikowanie tego, czy pasujemy jako osoba samej firmy, ale również czy posiadamy odpowiednie kompetencje ku temu, żeby rozpocząć pracę jako programista czy programowania. Taki kurs, który, który my oferujemy, to jest kurs, który jest bardzo mocno praktyczny i to jest coś również, co bardzo mocno rekomenduję, niezależnie od tego, jaką ścieżkę nauczania wybiera się, aby skupić się na tym, aby zdobywać kompetencje, które są przede wszystkim praktyczne. Oczywiście wiedzę można znaleźć w książkach, wiedzę można znaleźć w internecie, natomiast jeśli chce się zostać specjalistą w branży I T, przede wszystkim należy wiedzieć, jak tą wiedzę zastosować w życiu rzeczywistym i to jest duża wartość tego okresu, w którym obecnie się znajdujemy. Możemy praktykować, możemy ćwiczyć, możemy korzystać z różnej maści kursów, z różnej maści książek, z różnej maści tutoriali, ale przede wszystkim możemy skorzystać z wiedzy, która jest już dostępna i która jest już bardzo mocno popularna na rynku, ponieważ podmioty takie jak Akademia Programowania od kilku lat stanowią bardzo dobrą alternatywę dla uczelni wyższych, umożliwiając skorzystanie z krótkiej ścieżki nauczania, z kilku miesięcy intensywnego kursu zamiast pięciu lat, dzięki czemu po tych kilku miesiącach jesteśmy na rynku popularni, jesteśmy w stanie sobie poradzić ze znalezieniem pracy, a równocześnie jesteśmy w stanie uzyskać zatrudnienie, które jest stabilne, które gwarantuje nam dobre zarobki i zarobki, które przede wszystkim nie są w żaden sposób ograniczone, bo to, co wyróżnia branżę I T na, na, na tle wszystkich innych sektorów, to przede wszystkim to, że tak naprawdę wynagrodzenia rosną rok do roku, wynagrodzenia są uniezależnione od kryzysów, które występują i są wysokie na tle pozostałych branż.
No dobrze, to teraz jeszcze dopytam Cię, bo, bo ta jedna taka rzecz, której mi zabrakło, no to jakieś liczby, czyli na przykład ile taki kurs średnio trwa, powiedzmy jakiś podstawowy, czy taki kurs, który najczęściej ludzie wybierają, plus ile to kosztuje. I, i, i może na koniec powiesz rzeczywiście o tych widełkach też zarobkowych, bo wiem, że z mojej wiedzy, która pewnie jest powierzchowna, że rzeczywiście programiści w zależności od stopnia zaawansowania potrafią naprawdę dużo zarabiać, również w Polsce, w zależności od też pewnie firmy, która ich zatrudnia.
Mhm.
Natomiast to postarajmy się jakoś to uśrednić, żeby też ludzie mieli punkt odniesienia, gdzie startujemy, z jakiego pułapu, no i gdzie możemy dojść, tak? No bo tak jak powiedziałeś, to jest bardzo dynamiczna branża i można z roku na rok zarabiać coraz więcej.
Oczywiście. Przede wszystkim kurs na samym rynku, który trwa osiem miesięcy, to jest koszt około dwunastu tysięcy złotych. Jest to koszt, który jednorazowo może wydawać się dużą inwestycją, natomiast jeśli policzymy czas, który musimy, który spędzamy w trakcie tego kursu, to jest między trzysta dwadzieścia a trzysta sześćdziesiąt godzin zajęć praktycznych, zajęć w sali wirtualnej czy stacjonarnej z trenerem.
Okay.
Jest to, to, to godzinowo wychodzi to jako inwestycja na, na poziomie korepetycji z matematyki w szkole średniej.
Więc jest to inwestycja, która rzeczywiście jednorazowo może się wydawać dość duża, natomiast jeśli przeliczymy sobie to na czas, który poświęcamy, to jest to inwestycja, która ma sens, która dość szybko również się spłaca, ponieważ tak jak słusznie zapytałeś, absolwenci tego typu kursów mogą liczyć na wynagrodzenie na samym początku pomiędzy trzy i pół a cztery tysiące netto. To, to jest coś, co my badamy regularnie i to jest coś, co obserwujemy również pośród naszych absolwentów.
Mhm.
Co, jak pokazuje kurs, spłaca w ciągu trzech czterech miesięcy. Więc inwestycja w naszej ocenie, w mojej ocenie jest inwestycją rozsądną, inwestycją, która daje też perspektywę dość szybkiego zwrotu, ale przede wszystkim daje perspektywę dalszego wzrostu zarobków, ponieważ seniorzy, czyli tak zwani doświadczeni, doświadczeni programiści mogą w Polsce liczyć na wynagrodzenia nawet rzędu dwudziestu tysięcy złotych netto. I nie są to kwoty, które wydają się nieosiągalne, ponieważ branża I T rośnie w tak szybkim tempie, że osoby, które są doświadczone, są wręcz rozchwytywane na rynku. Oczywiście zupełnie inna sytuacja jest, jeśli chodzi o osoby, które do tej branży wchodzą, natomiast ja zawsze powtarzam, że do branży najtrudniej jest wejść i trzeba się wykazać pewną determinacją, motywacją, bo sam kurs to nie tylko obecność na zajęciach, sam kurs to również ciężka praca samodzielna, spędzanie dodatkowych godzin na tym, żeby być lepszym niż osoby, które kończą podobne kursy i które chcą się ubiegać o uzyskanie zatrudnienia. To jest to coś, co my również rekomendujemy i uczciwie mówimy naszym kursantom i widzimy, że to po prostu działa. cztery na pięć osób, które kończą tego typu kursy, uzyskuje zatrudnienie, uzyskuje pracę i radzi sobie doskonale na rynku pracy. Nie tylko na stanowiskach juniorskich, ale w bardzo szybkim tempie awansując, przechodząc z jednej firmy do drugiej, czy również bardzo często wyjeżdżając za granicę, gdzie można spotkać się z jeszcze bardziej atrakcyjnymi wynagrodzeniami.
I, I na koniec, Piotr, chciałem Cię zapytać o coś, co przygotowując się do programu też znalazłem tę informację, o coś, co wydaje się kolejnym obszarem, który będzie trzeba zagospodarować. Otóż takie bardziej działanie B dwa B, to znaczy duże firmy, instytucje poszukujące do danego projektu czy na jakiś okres czasu, na kontrakt dużej ilości specjalistów I T czy programistów. Wiem, że wy też realizujecie takie projekty i czytałem też, że zdarzają się projekty, w których przychodzi na przykład jakaś duża instytucja typu bank i potrzebuje określoną ilość programistów, czyli można zrobić kurs na przykład z gwarancją pracy. Jak to działa i czy, czy rzeczywiście to jest też rosnący trend i coraz więcej ludzi z tego korzysta, bo wydaje się to dość atrakcyjne.
Tak, zdecydowanie. Jest to, jest to trend, który rósł szczególnie w kilku ostatnich latach jako pewna alternatywa właśnie dla uczelni wyższych. Firmy dość szybko uświadomiły sobie, że nie są w stanie w obecnych realiach czekać pięciu lat na to, aby uzyskać grupę potencjalnych pracowników, które mogą zatrudnić. W związku z czym również biorą pewną odpowiedzialność, ale inicjatywę w swoje ręce i same starają się wchodzić w pewne partnerstwa strategiczne, takie chociażby jak z nami, w celu tego, aby pozyskać do swojej firmy od nastu do nawet kilkudziesięciu pracowników, którzy są uszyci na miarę, nazwijmy to tak, którzy spełniają w stu procentach ich wymagania, którzy pasują profilem nie tylko kompetencyjnym, ale osobowościowym. My takie projekty w Polsce prowadzimy dla, dla kilku banków, realizując tak zwane wewnętrzne akademie, które umożliwiają wszystkim zainteresowanym osobom nie tylko rozpoczęcie nauki w naszej akademii i rozpoczęcie tej nauki z dużo mniejszą inwestycją, która jest częściowo finansowana właśnie przez partnera, ale również uzyskanie po samym kursie gwarancji zatrudnienia w świetnym, dynamicznym środowisku pracy z możliwością dalszego rozwoju i z możliwością dalszych awansów. Oczywiście jest to inicjatywa, która jest spotykana w Polsce od jakiegoś czasu, natomiast w Europie, na rynkach zagranicznych jest to, jest to bardzo popularne zjawisko, w którym to pracodawcy również częściowo inwestują w karierę. My głęboko wierzymy, że ten kryzys, ten, ten moment, w którym obecnie się znajdujemy, tylko pogłębi zapotrzebowanie pracodawców i sprawi, że firmy będą jeszcze bardziej otwarte na pracowników, jeszcze bardziej otwarte będą w przyszłości na inwestowanie w karierę, ponieważ my myślimy o tym nie jako inwestowaniu tylko i wyłącznie w potrzeby, które mamy tu i teraz, ale przede wszystkim w tak zwany talent pool, w przyszłe talenty, o których jeszcze często nawet nie wiemy, a talent, o talenty, które, w talenty, które pojawią się w naszej firmie i które wniosą wartość na długi okres.
I tym pozytywnym akcentem kończymy rozmowę. Moim gościem był dzisiaj Piotr Mazur, wiceprezes Software Development Academy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
A Państwa zachęcam do tego, żeby szukać informacji i szczególnie teraz, kiedy tych informacji jest dużo, a mamy czas, żeby ich szukać, dowiadywać się, jakie są możliwości kontynuowania swojej kariery, czy ewentualnej zmiany swojej kariery. Jak widać, możliwości są, są w naszym kraju już mocno rozbudowane, a zatem bądźmy głodni wiedzy, dowiadujmy się, szukajmy informacji. Kryzys kryzysem, ale minie i będzie trzeba nadal pracować i nadal zarabiać.